Cześć, z tej strony Yarpenn, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Dwarven Bike. Jest sobota wieczór, kiedy to nagrywam. Niektórzy siedzą już w piżamkach, inni jeszcze jadą na rowerze, wracają do domu albo zaliczają nockę. A ja dzisiaj chciałbym Wam pokazać coś, co przewijało się przez krainę w zasadzie od lat. Co chwilę pojawiają się pytania, jak rysuję trasy, gdzie pojechać. No i dzisiaj Wam pokażę. Zazwyczaj ludzie robią tak, że biorą gotowe G P X-y, albo patrzą po szlakach rowerowych, albo zdjęcia, albo ktoś tam coś powie, to pojadę. Natomiast ja korzystam z aplikacji Wandrer, która pozwala mi wybierać drogi, na których mnie jeszcze nie było. Moim celem jest przejechać jak najwięcej dróg, na których mnie nie było, zaliczyć jak najwięcej świata, bo generalnie jak jadę po tym, gdzie już byłem, to się czasami, no dosyć często nawet nudzę. No i teraz tak, mamy tutaj Europę, tu jest gdzieś Polska, ale my się zajmiemy dzisiaj Szwajcarią, gdzieś tu miga miejsce, w którym mieszkam. Chciałbym sobie pojechać, objechać Jezioro Genewskie, czyli taki prawdziwy cel, który chcę zrealizować, fajna, fajna rzecz, więc Wam pokażę, jak to zrobić. No i teraz tak, no to Jezioro Genewskie jest tu, nie? No i chciałbym je objechać sobie, no i musimy trasę zrobić tak, żeby pojechać trasą, na której mnie jeszcze nie było. No jeziora jeszcze nie objeżdżałem, ale część odcinków mam już przejechane. To tutaj sobie robię tak, progress on bike, ciach. Te odcinki mam zrobione. No i wiem już, że tutaj z Berna do Lozanny będzie najszybciej dojechać rano pociągiem, także żeby być, nie wiem, siódma, ósma najpóźniej i zacząć jazdę, więc wiem, że tu jest gdzieś stacja kolejowa, tu o. O, i od razu pojawiają się też na, na czerwono, dzięki wtyczce z Wandrera, wszystkie drogi, na których mnie jeszcze nie było. Na czerwono. Linia ciągła to zwykle jest asfalt albo drogi utwardzone, czyli coś fajnego na rower, na kolażówę, na, na rower szosowy, a przerywane, tak jak tutaj, prawdopodobnie jakiś szuter, piaseczek albo wręcz drogi górskie, gdzie rower się czasami nosi nawet na plecach, czyli wszystko co gorsze, czyli może być w zasadzie cokolwiek. Ale zdarza się, że nawet na takich drogach, na drogach ciągłych, tu o, zobaczcie, tak, zdarza się, że pojawia się droga ciężka dla roweru szosowego. No to są takie niespodzianki ze Stravy. Komoot o wiele lepiej sobie z tym radzi. Lepiej pokazuje, po czym się jedzie, także można też w Komoocie sobie rysować trasy i też są wtyczki Wandrera do Komoota.
No i teraz tak, objeżdżam sobie jezioro Genewskie. Zjeżdżam sobie do wody i plan jest taki, żeby rano pojechać na wschód. No, nie będę mówił dokładnie dlaczego, ale tak sobie wymyśliłem. A tutaj sobie cofnę, bo już wiem, że zjechałem za bardzo i jedziemy od razu na główną szosę, żeby jak najszybciej dostać się na część francuską, gdzie mnie jeszcze nie było. Czyli tutaj teraz w zasadzie jadę po tym odcinku, na którym byłem, ale on też jest piękny, więc, więc niewiele tracę. Mógłbym oczywiście cisnąć się tutaj po tych odcinkach, ale tu już są stromizny, tutaj są winnice, bardzo, może nie tyle duże przewyższenie, ale duże stromizny, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent i więcej, więc to, to nie są rzeczy w momencie, kiedy, kiedy ma się taką nogę, a nie inną, a ma się do zrobienia prawie dwieście kilometrów. No i sobie klikamy, jedziemy cały czas pięknymi tymi, e, tak, nad samym jeziorem, więc niewiele tracę. Wjeżdżam do W W i mogę sobie no, zrobić pierwsze odbicie, tak? Zjeżdżam sobie, tu mnie jeszcze nie było, więc w tym miejscu będę miał dodatkowe, ja wiem tam ile, ze dwa trzy kilometry, może nie więcej. No i znowu wracamy na szosę. Jedziemy sobie tędy. Tutaj jest najmniejsza liczba przewyższeń. No zobaczcie, i tak już sto dwadzieścia się uzbierało, nie? Można oczywiście tutaj się przecisnąć i jechać nad samą wodą i byłoby prawdopodobnie przepięknie, ale tam jest duża szansa, że szczególnie jeżeli to będzie wolny dzień, że będzie dużo, dużo ludzi po prostu. Mm, I to sobie kliknę od razu tak, on mi tak robi drogę, czyli na razie póki co jedziemy po e, głównej szosie gdzieś, gdzie już jechałem. Umówmy się, że dzisiaj oglądanie tych, e, tych ładnych winnic, tutaj przepięknych dróg, to nie jest cel naszej wycieczki. No i jedziemy sobie tu. No i wjeżdżamy powoli na tereny, na których mnie jeszcze nie było. I zrobimy sobie tak. Tutaj na zielono mamy lasy, więc może być tak, że mimo, że jest ciągła, no szczególnie, że tu nie ma zabudowań, że ta droga może być taka sobie, na pewno nie na dużą prędkość. No i teraz chcemy sobie przejechać, a pojedziemy tu. Więc tutaj, tutaj jest jakaś przerywana, ale no most jak most na pewno będzie utwardzony. Tu będzie odcinek szutrowy krainy yarpenna prawdopodobnie. I jedziemy sobie dalej. Na razie to jest taka troszeczkę improwizacja. W praniu oczywiście e, pewnie wyjdzie coś innego. Tu jest główna droga, za bardzo nie ma e, jak tu sobie upiększyć. E, prawdopodobnie wodę i tak będzie widać z tej strony, bo tu zobaczcie, nie ma za bardzo. Tu jest tylko trochę, trochę zabudowań, ale drzew nie widzę.
Um, nie ma za bardzo jak skombinować, bo tu już są góry. Tu już się robi naprawdę wysoko, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, tu jest tysiąc sześćset, tysiąc osiemset i tu się robi ponad trzy tysiące gdzieś tam, gdzieś tu w, te, w tym miejscu. Trzeba by było oczywiście poszukać. To nas nie interesuje. I tutaj ta linia mówi, że tu w tym miejscu jest granica. I wjeżdżamy w tym momencie na rejon francuski. I oczywiście pilnujemy wody, tak? Czyli patrzymy, gdzie tu są jakieś postoje. Czyli jak tutaj, tu pewnie, o, tu jest, i tu jest jedna woda, tutaj pewnie też coś. To tu już ewentualnie po tych czterdziestu trzydziestu kilometrach ja bym już ewentualnie jeden bidon napełnił, bo no polecam na takich trasach pić spokojnie bidon na godzinę. Jak, jak wypijecie więcej, to problemu nie będzie, najwyżej wysikacie. A jak będzie za mało, no to potem nas nocka i następny dzień to już jest dramacik. Tutaj się przeciśniemy tako. Tu oczywiście zobaczcie, że to są takie dosyć duże um, ronda. Raz, dwa, trzy, pięć, pięć zjazdów. I tu, tu się można spodziewać, że będzie jakiś troszeczkę większy ruch, no bo to są jedyne, jedyne drogi akurat w tym rejonie, nie? No to tu sobie pojedziemy nad jeziorem. Tu pewnie jedzie jedna z większych dróg, więc jedziemy dalej sobie nad jeziorem. Powiedzmy, że pojedziemy jeszcze tak i cały czas tą główną drogę omijamy. Tam pewnie by była woda, jedzenie, ale nie byłoby widoków. Tu będzie na pewno większa przygoda, bo gwarantuję, że będzie jakiś shooter, będzie jakaś niespodzianka. Dojeżdżamy, o, tu znowu jakiś shooterek. No i tutaj już z kolei tu nie ma jak przejechać, a więc nie będziemy kombinować i cofniemy. I dojeżdżamy sobie tak. I potem będzie tak. Ciach. A, nie. Cofniemy. Tu. Tu. To zobaczcie, że um, ja tu sobie mogę dowolnie klikać, bo mnie tu jeszcze nigdzie nie było. Natomiast jak ja już potem wam pokażę Berno, gdzie, gdzie, gdzie mam większość dróg przejechane, to znaleźć coś nowego, żeby to było w miarę ciekawe i jednocześnie niezabójcze na, na przewyższenia, to, to po prostu jest problem, nie? Oczywiście mm, tu wszędzie można się zdecydować na dojechanie nad, nad samą wodę, ale jak tutaj jest, są same drzewa zielone, no może tu coś będzie. Ale z reguły no tu nic nie ma, nie? Raczej będą drzewa i, i niezbyt przyjaźnie na rower szosowy. Więc tu jedziemy w tym momencie tu i tu może być ładniej.
Tu będzie, załóżmy, że sobie zrobimy tak, narysujemy, że coś tu sobie jedziemy i jedziemy dalej. Tu gdzieś powinna być też woda, na, na razie jej tu nie widzę, ale no bardzo bym chciał, żeby była, tak? Bo to zobaczcie, sto kilometrów, więc sto kilometrów, cztery godziny, to cztery bidony powinny pójść. Także my trzeba myśleć o bidonach. czterysta siedemdziesiąt przewyższeń na stu kilometrach, czyli na razie jest płasko. Tu możemy zdecydować się je przebijać przez te wszystkie te, ale no dobra, no bo w sumie co? Mamy fajną wycieczkę, tak? Tu oczywiście nam prędkość spadnie, trzeba uważać na ruch, na pieszych. E, oczywiście można by było jechać tutaj główną szosą, ale e, no mniej przyjemnie śmigniecie, tylko co będziecie z tego pamiętać, nie? A tak to zawsze będzie można coś nagrać. Tutaj coś się zakręciło, więc naciśniemy od razu tak. I jedziemy tutaj, są jakieś drogi połączone. Raz, dwa, trzy, więc pewnie tutaj jest ścieżka rowerowa. E, dwa pasy w jedną, dwa pasy w drugą. Tak strzelam i wszystko do zaliczenia, nie? E, o, woda, fontanna i tu, tu jest port, więc tu może być ładnie. A, bo my już dojechaliśmy w tym momencie. Gdzie my jesteśmy? My już jest, zobaczcie, jak tu jest dużo, dużo, dużo dróg. To jest Genewa. My już dojechaliśmy do Genewy, czyli tutaj gdzieś po drodze właśnie w tym ładnym miejscu, tutaj też była granica, tu o. Granica francusko-szwajcarska. Dojeżdżamy do Genewy i teraz decydujemy, czy wracamy pociągiem, bo jesteśmy padnięci po stu trzynastu kilometrach, bo na przykład mamy wiatr w twarz. Bywają i takie rzeczy. Czy decydujemy się na dalszą jazdę? Jeżeli decydujemy się, to możemy jechać tędy. Tutaj będzie na pewno dużo pieszych i będzie spory ruch, bo generalnie Genewa jest mega zakorkowanym krajem, e, krajem, miastem. No i póki co ciśniemy tędy, bo tu przejazd przez miasto nas nie interesuje. Ale jeżeli oglądaliście odcinek, jak jechałem do Genewy, to wiecie, że ten niebieski odcinek, po którym jechałem, on jest mega smutny, bo tutaj są domy, dużo, dużo prywatnych terenów, wody i wody z tej drogi nie widać w ogóle, więc trzeba się od tej wody troszeczkę oddalić. Najlepiej gdzieś tutaj po lewej stronie, gdzie teren już jest wyżej, bo z tych terenów, z tych tarasów, nazwijmy to, bo tutaj pewnie też gdzieś są e, winnice, będzie widać e, wodę. Więc załóżmy, ja w tym momencie kompletnie improwizuję, bo, bo nie wiem, jak jest, jak jest faktycznie. Więc załóżmy, że pojedziemy sobie tu, bo to wygląda sympatycznie. Tu jest jakiś przejazd przez ten i zobaczcie, jak wrócimy sobie do Genewy, Ciach, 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 ciach. To było pięćset metrów przewyższeń na stu piętnastu kilometrach. Tu pojechałem chwilkę, zjechałem, już się robi sto, sto metrów, sto metrów wyżej, a to jest dopiero początek. No i teraz y, kombinujemy, jakby to tutaj tak, tak, tu jest gdzieś woda, jedna woda, druga woda, tu jest jakiś Le Château, więc tu może być zamek. No to jedziemy. I jedziemy tędy. O, aktualizuje się dobrze. I na razie o dziwo przewyższenia jakoś tam nas nie, strasznie nie katują. Jedziemy tędy. Od czasu do czasu jest jakieś miasteczko, więc szansa na wodę rośnie. Najlepiej przy kościołach szukać, bo w Szwajcarii często są fontanny przy kościołach. Jedziemy tędy. Kompletna improwizacja. Nie mam zielonego pojęcia, czy, czy będzie ładnie, ale jest dosyć blisko jeszcze wody, więc zakładam, że będzie ją widać i yy, nie będzie zasłonięta przez drzewa i zabudowania. Oczywiście można to sobie gdzieś tam później w, w terenie zrobić korektę. Jedziemy tędy. Bo tu już w tym miejscu, jak sobie cofniemy, tu już się zaczyna Jura. Tu są góry, nie jakieś tam wysokie, ale to dzisiaj nam nie zależy, więc tu staramy się zmieścić dokładnie w tym pasie. W pasie między Jurą a Jeziorem Genewskim. Ciach, no to lecimy tu. Tu na pewno będzie mniejszy ruch niż na tej głównej drodze, bo wszyscy się cisną zwykle tędy, a tutaj tylko okoliczni mieszkańcy, ale tak czy siak na ruch można trafić. No i teraz aktualizuje się Strava, mimo że bardzo prosto nacisnąłem, czasami właśnie ma jakiś taki, taką, dostaje takiej czkawki. No i jest. I jedziemy. Tu zwróćcie uwagę, tutaj nie, nie, nie będzie, oj, źle sobie kliknąłem, że tu nie ma świateł, tu wszędzie są ronda. Raz, dwa, trzy, sam, same ronda. Bardzo płynnie się po tym jedzie, ale trzeba oczywiście uważać. Tak? Na szczęście są to takie ronda, gdzie jest zwykle jeden pas tylko, więc ym, to nie jest jakiś problem. No i jedziemy sobie powiedzmy tu. Tu wygląda na coś fajnego, bo jest woda, jest jakiś wąwóz chyba, więc może tutaj być jakieś, o tutaj jest sklep rowerowy w razie jakbyśmy ten coś złapali. Migros, tu będzie, czyli można sobie coś zjeść. No i jedziemy na drugą stronę. No i tu w tym momencie, jak sobie klikniemy, było dziewięćset czterdzieści pięć. Zwróćcie uwagę, że ja tam niewiele klikałem i z pięciuset się zrobiło dziewięćset osiemdziesiąt, więc no przewyższenia się pojawiają w drugiej części wyprawy, więc jest to takie troszeczkę trudniejsze. No ale jak chcemy, żeby były widoki, to niestety troszkę trzeba pocierpieć. Można oczywiście jechać na, do, na dole, nie zmęczyć się tylko, no to nie o to chodzi tym razem. No i teraz powiedzmy, że dojedziemy sobie tu. I tu już mamy Morges, to z Morges zaraz będzie blisko do um, Lozanny, więc możemy już sobie jakoś... Teraz pytanie, jak to tutaj zrobić? A zrobimy tak, zobaczymy, co się stanie. tysiąc przewyższeń, tysiąc sto dwadzieścia. Tu się przycisnę. tysiąc sto sześćdziesiąt cztery, dobra. To jedziemy tu, tu. Tutaj może też coś być ładnego. Widać, że jest osobne, osobna jakaś taka mieścina i jakieś fajne zabudowania mogą być, ale nie muszą. Generalnie te tereny koło Lozanny mają to do siebie, że jest bardzo duże nachylenie terenu i zaliczanie tych wszystkich miast to jest naprawdę bardzo duża wspinaczka w środku miasta. No i jedziemy tu, bo tu nas jeszcze nie było i gdzieś ta Lozanna tu musi być. O, tu gdzieś zaczynaliśmy, tak? Fantastycznie. Tu na pewno będzie duży, duży ruch. Ma mało przyjemnie, no ale co zrobić? No i kończymy. sto osiemdziesiąt osiem kilometrów, tysiąc dwieście siedemdziesiąt metrów przewyższeń. osiem godzin samej jazdy plus przerwy ze cztery godziny trzeba liczyć na spokojnie przy takim romantycznej jeździe to mamy dwanaście godzin, siódma zaczynamy, siódma kończymy, nie, siódma, ósma zaczynamy, ósma kończymy, dwudziesta, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia w domu, także trzeba liczyć, że potem nocka będzie ciężka. No i całość wygląda tak. Tak wygląda. E, oczywiście, no tak jak mówię, można jechać tutaj wzdłuż jeziora, ale będzie smutno. I tak też wiedzie trasa mniej więcej takiego Tour de l'Anclement, czy jakoś to, ale on właśnie jedzie tutaj wzdłuż. No ale tam się jedzie na czas, tam się nikt nie rozgląda. Natomiast jak ktoś chce mieć widoczki, no to może oczywiście całkiem przez góry tutaj jechać, ale to już jest zupełnie temat na inną przygodę. No a także to jest teren, na którym mnie prawie nie było. Raz, dwa, trzy razy tu dojechałem, coś tam się pokręciłem. Natomiast tu jest kanton Bern i tu są zaznaczone wszystkie miejsca na niebiesko, w których byłem. Tu jest gdzieś mniej więcej po prawej stronie jest um, Emmental. No i tu jest bardzo dużo wzgórz, bardzo dużo terenów należących do rolników, dużo szutrów o dużych nachyleniach, więc tam no powiedzmy e-bike jakiś taki lepszy, górski albo fajny gravel. To bym się nie obraził, bo szosą no to tutaj dużo rzeczy jest po prostu trudnych. Oczywiście no, na przykład tu jak sobie wjedziemy, to tu się dojeżdża tylko tu do końca i dalej już nie można, albo można się przyciskać niosąc rower pod pachami i tu jakoś zjechać. Oczywiście to jest taka opcja już mocno przekombinowana, ale właśnie dlatego gravel, tak, żeby w razie czego można było coś takiego zrobić. No dużo terenów jeszcze mam do zaliczenia, niecałe dwadzieścia procent całego kantonu Berno.
Niedługo będzie, mam nadzieję, siedemdziesiąt pięć procent miasta Berno jako pierwszy w historii. Nawet mistrz świata jeszcze nie doszedł do tego etapu. E, bardzo fajna zabawa. Jak chcecie się dowiedzieć, jak sprząc, e, połączyć właśnie wtyczkę Wandrera z, e, ze Stravą czy z Komootem, no to to jest temat na inny odcinek. A na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W razie czego piszcie komentarz pod spodem. Dzięki za zasięgi w ostatnim czasie, bardzo fajnie. Trzymajcie się. Cześć.